I witam wszystkich w kolejnych informacjach odnośnie kanału i właściwie ogólnych, ale takich informacjach i właściwie w aktualizacji swego rodzaju kanału, ponieważ mam tu do powiedzenia kilka ponownie istotnych rzeczy, można powiedzieć. A pierwszą z nich i najważniejszą jest niestety to, że ponownie muszę niestety skończyć z herbatą. Tak, ponownie niestety muszę skończyć z herbatą, bo po prostu no, nie czuję się po piciu herbaty dobrze. A więc no, no nie mogę po prostu jej pić. Nie mogę po prostu chwilowo herbaty pić i, i szczerze aż czuję, że będę musiał aż więc zupełnie z niej zrezygnować, co oczywiście no mam nadzieję, że tak nie będzie. Mam nadzieję, że będę mógł jeszcze do niej powrócić, ale no niestety co najmniej aktualnie teraz muszę z niej zrezygnować. Niestety. Właśnie w ostatnim czasie sobie jeszcze tak wiecie testowałem, tak próbowałem i tydzień na przykład miałem czasu, kiedy piłem herbatę i tydzień miałem czasu, kiedy nie piłem herbaty. Jeden dzień miałem, kiedy piłem herbaty, jeden dzień miałem, kiedy nie piłem herbaty. No i niestety po prostu no za każdym razem, kiedy piję herbatę, czuję się po niej niedobrze. Nie wiem, czemu tak jest, mam kilka po prostu e, objawów, symptomów po prostu, które po piciu herbaty mi się nasilają i no i nie wiem, czemu tak jest. Jakby muszę faktycznie jeszcze przejść przez kilka badań, pochodzić po lekarzach i... A niestety w aktualnych czasach też jeszcze z tym jest problem właściwie, żeby załatwić w ogóle sensownie jakiegoś lekarza, co najmniej w mojej okolicy jest z tym niestety problem. Um, a więc mam z tym po prostu troszeczkę zamieszania i, i problemów, a więc no muszę po prostu tak czy inaczej pochodzić jeszcze po jakichś lekarzach i ustalić, czemu tak jest, bo chwilowo naprawdę nie mam pojęcia. A i tak czy inaczej po wypiciu naprawdę na choćby małej ilości herbaty ja się po prostu czuję niedobrze. Nie wiem czemu, a ja czuję się po prostu niedobrze. A więc, a więc no tak, muszę po prostu chwilowo zrezygnować z herbaty, już od, nie wiem, praktycznie tam miesiąca czasu jej nie piłem właściwie, czy tam ponad już nawet miesiąca w sumie. No i, no i nie piję, no nie piję właściwie. Co szczególnie teraz mnie boli i smuci, ponieważ... Um, no bo ponieważ, kurczę, no nazbierało mi się w ostatnim czasie dość sporo ciekawszych takich um, herbat, które właśnie fajnie byłoby spróbować. Dużo nawet właściwie takich ciekawszych herbat mi się nazbierało e, z różnych tam zamówień, no więc no, no smuci mnie to szczególnie teraz, bo chciałem właśnie sobie je popróbować, spróbować i... A tu dupa, niestety. Niestety nie mogę po prostu chwić, pić chwilowo herbaty, a więc no, no rezygnuję, tak, po prostu. Nie wiem, kiedy będę w stanie do tego wrócić i czy w ogóle. Mam nadzieję, że będę. Jeśli w końcu dojdę, czemu tak się czuję po herbacie.
Eee, i, i jakoś nie wiem, co z tym uda mi się może zrobić w jakiś sposób, a ja no, no nie mam pojęcia po prostu, co z tym będzie, tak? A więc ciężko stwierdzić. Mam nadzieję, że kiedyś będę w stanie do tego wrócić, a ja no chwilowo nie mogę niestety, a więc no cóż tu więcej zrobić, cóż tu więcej powiedzieć. Dużo herbat niestety mam i nie wiem, co to z tym będzie. A więc no cóż, no cóż, mm, tak czy inaczej, no chwilowo raczej żadnych materiałów tutaj nie będzie po prostu, chyba że ewentualnie jakieś podcasty bez herbaty. <laughs> Podcasty bez herbaty mogą się ukazać. A więc no cóż, no, taką informację chciałem po prostu tutaj dać, o tym poinformować, o tym powiedzieć i, i tyle. Oprócz tego właściwie jeszcze druga, druga rzecz, którą, o której chciałem powiedzieć, to to, że właściwie zacząłem robić, właściwie na pewien sposób zacząłem prowadzić drugi kanał na YouTube. Jako że ja jestem człowiekiem, który ma jednak znacznie dużo zainteresowań oprócz także herbaty, znacznie więcej zainteresowań oprócz herbaty, to no, z każdym z tych zainteresowań prędzej czy później chciałem także wiązać na YouTube jakąś tutaj działalność, czy jakieś coś tam po prostu, jakieś materiały z tego też stworzyć. Um, no i właśnie po to jest mój drugi kanał. Drugi kanał, który oficjalnie można powiedzieć będzie takim moim głównym kanałem, na którym po prostu będę zamieszczał wszystko niezwiązane z herbatą. To co prawda ja nie wiem, ile tam się będzie rzeczy i materiałów pojawiać aktualnie, raczej też niedużo i w raczej dość długich odstępach czasu, no ale mimo wszystko drugi kanał na YouTube jest, będzie i jakoś do większego lub mniejszego stopnia będę go prowadzić. Um, link oczywiście do tego kanału będziecie mieli w informacjach na, na tym <laughs> kanale, na Herbacianej Przygodzie. No i także link do tego drugiego kanału będziecie mieli w opisie do tego filmiku także, a więc tam sobie możecie zaglądnąć, co tam się znajduje. Aktualnie właśnie mam tam reakcję z dwóch anime w sumie i chwilowo nic tam więcej nie będzie. W przyszłości może jakieś Let's Play S G się pojawią, czy coś w tym stylu, czy, czy jakieś tam inne rzeczy. Aktualnie, jako że ja także jestem autorem oraz pisarzem w sumie, tak, jestem autorem i pisarzem, jestem aktualnie w trakcie pisania pewnej, pewnego opowiadania książki i jeśli będę miał z nią coś sensownego także do pokazania, opublikowania, to także na tym drugim kanale informacje się o tym zaczną pojawiać, o mojej właśnie książce i opowiadaniu, które aktualnie piszę. A więc tam jakieś informacje się o tym znajdą. Nie wiem, może jakiegoś także Patreona stworzę, może jakąś kampanię Patreona sobie zrobię odnośnie mojego opowiadania, czy coś w tym stylu jeszcze w przyszłości. Nie wiem, zobaczymy, a jeśli ktoś jest z Was zainteresowany moim twórstwem i pisarstwem, to na tym drugim kanale prędzej czy później jakieś informacje o tym aktualnym moim opowiadaniu się pojawią. A więc, a więc tak, takie to informacje po prostu. Um, a więc, no, to wszystko w sumie, co chciałem powiedzieć, poinformować o drugim kanale, o tym, że piszę jakby aktualnie także opowiadanie, książkę, no i o tym, że niestety herbaciana przygoda moja musi chwilowo być niestety zakończona. Niestety, no ale cóż. No cóż zrobić. Dobrze, to wszystko, co chciałem powiedzieć i do zobaczenia.